Dzień dobry, witamy Państwa bardzo gorąco i serdecznie z ulicy Kościelnej w Jastrzębiu Zdroju, gdzie G K S Jastrzębie przygotowuje się do nowego sezonu Betclic drugiej ligi, a z nami Dawid Pędziałek, szkoleniowiec naszej drużyny. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Panie trenerze, a więc pierwsze pytanie, mamy już kilka dni do inauguracji. Czy operacja Hutnik, czy tak można powiedzieć, że już jest rozpoczęta?
No tak, jasne. Operacja Hutnik, jeżeli już tak, takie nazwy używamy, to, to już została rozpoczęta tak naprawdę w zeszłym tygodniu, bo już w zeszłym tygodniu przedstawialiśmy cząstkowo zawodnikom e, przeciwnika. Wiadomo, że zaczęliśmy dzisiaj mikrocykl i już zdecydowanie bardziej szczegółowo jesteśmy po pierwszej analizie e, przeciwnika i, i tak ten tydzień będzie wyglądał, że dzisiaj, jutro będziemy pracować mocno, mocno pod, pod Hutnik, e, jednocześnie narzucając swoje, swój sposób grania, więc, więc nad tym będziemy już pracować stricte pod, tak jak powiedziałem, pod najbliższego rywala, e, który na pewno nie będzie łatwym przeciwnikiem.
E, Właśnie, panie trenerze, jest pewna różnica przygotowania się do pierwszego meczu niż do któregoś tam kolejnego w sezonie, prawda? Bo drużyny w przerwach pomiędzy rozgrywkami się zmieniają, zawodnicy przychodzą, zawodnicy odchodzą.
Mhm.
Czy jest to trudniejsze, trenerze, tak po takiej przerwie przygotować zespół do, do pierwszego meczu?
Myślę, że no wszyscy mamy takie same warunki, nie tylko my, ale i Hutnik, i każdy inny zespół w tej lidze, także tutaj nie ma absolutnie na co narzekać. Myślę, że warunki do przygotowania mieliśmy, mieliśmy bardzo dobre. Tutaj ze strony klubu niczego nam nie, nie brakowało. Wiadomo, że jest kilka zmian w kadrze, ale jest to normalne. Będziemy mieli zespół na pewno odmłodzony, głodny, zawodników z, z potencjałem. Zobaczymy, jak to, jak to będzie owocowało w lidze. Natomiast czy trudniej, czy łatwiej, mówię, nie ma, nie ma to znaczenia. Mieliśmy cztery tygodnie ponad do, do pierwszego meczu, więc myślę, że jest to wystarczająco, aby być dobrze przygotowanym i, i zagrać dobrze w, w piątek.
Właśnie, zagrać dobrze w piątek. Panie trenerze, cały ten okres przygotowawczy, um, może najpierw o samych przygotowaniach, a później o meczach kontrolnych. Najpierw, czy jest trener zadowolony z tego, e, jak się udało ten okres przepracować?
No tak, przepracowaliśmy go solidnie. Wiemy, że teraz, wiemy, że teraz ta liga jest długa, bo, bo mamy łącznie na ten moment przynajmniej dwadzieścia meczów do rozegrania, dziewiętnaście ligowych plus minimum jeden pucharowy. Więc biorąc pod uwagę te ostatnie mecze sparingowe, gdzie, gdzie tej energii nam trochę brakowało i takie mieliśmy odczucie, to mam nadzieję, że już teraz będziemy żywotniejsi zdecydowanie bardziej w piątek. Natomiast biorąc pod uwagę czysto wynikowo te sparingi, no to, to gdzieś tam jesteśmy w miarę zadowoleni, bo, bo dwa z nich z niżej notowanymi przeciwnikami wygraliśmy, dwa remisy z zespołami, które są ligę czy dwie ligi wyżej od nas, także biorąc pod uwagę tylko wynikowo, to, to jest ok. Natomiast mówię, tu gdzieś no wiemy, jak ten okres wyglądał i, i mówię, szczególnie ten ostatni sparring, ok, kontrolowaliśmy z piłką, tworzyliśmy sytuację, natomiast brakowało konkretów i tak jak powiedziałem, no myślę, że przyczyną tego było i też takie było nasze odczucie i takie mieliśmy feedback do zawodników, że, że tej energii takiej, nie chcę używać słowa świeżości, ale takiego, takiej żywotności nam, nam brakowało i te nogi jeszcze nie niosły.
Wyniki były dobre, panie trenerze, bo licząc końcówkę poprzedniego sezonu G K S Jastrzębie bardzo dawno meczu nie przegrał.
I oby tak zostało, to mówię, sparingi tutaj większego znaczenia, jeżeli chodzi o wyniki, nie mają. Wiadomo, że budują atmosferę, też nastawienie do pierwszego meczu, ale, ale jakby jeden do jednego przełożenia na, na mecze ligowe nie mają i, i, i mówię, sparring to jest, sparingi to jest przygotowanie do ligi i, i też, też testowaliśmy różne warianty i personalne i, i też zmienialiśmy strukturę, także, także mówię, mamy pogląd na to i, i możemy coś, coś wybrać według nas najlepszego już na, na najbliższy mecz. A mam nadzieję, że, znaczy mam nadzieję, jestem przekonany, że, że będziemy dobrze przygotowani po prostu do tego meczu.
E, Panie trenerze, sytuacja personalna, mówię o sytuacji zdrowotnej zawodników przed, start, przed startem sezonu, bo wiemy, że na przykład niektórzy nasi piłkarze w meczach kontrolnych nie występowali ze względu na, na urazy. Proszę, panie trenerze, zatem tę sytuację przedstawić.
Powiem tylko tyle, że na, na dzień dzisiejszy wszyscy zawodnicy są zdrowi i jeżeli nic się nie wydarzy, to będziemy mieć wszystkich do dyspozycji do piątkowego meczu.
Na koniec może, trenerze, pytanie troszeczkę luźniejsze, bo mieliśmy przygotowania, ale też wiemy, że kończył się wielki turniej Mistrzostwa Europy. Jak pan trener ocenia ten turniej? Co się panu podobało, co się panu nie podobało?
To znaczy tak, no przesyt meczów na pewno, to z tych, to nie wiem, czy to plus czy minus, dla, dla mnie na pewno plus, no gdzieś wielu jakby kibiców postronnych już, już takie miałem odczucie, że było zmęczonych turniejem, że taka, taki natłok meczów. Natomiast mówię, dla nas, dla, dla trenerów to, to mówię, świetny materiał. No i co, wygrała wczoraj, wygrała wczoraj piłka nożna, bo, bo zespół, uważam, który w przeciągu całego turnieju był najlepszy piłkarsko, najrówniejszy. Wygrał wczoraj z Anglikami, którzy, którzy też nie były słabym zespołem, mieli inny pomysł na grę. Natomiast za jedną bramkę wczoraj lepsi Hiszpanie i, i mówię, no gdzieś patrząc przez pryzmat meczu finałowego, no to ten, ten mecz był odzwierciedleniem trochę Mistrzostw Europy, bo, bo pierwsza połowa się toczyła w takim tempie, że tak powiem, spokojnym, mecz zamknięty i w drugiej się to, mówiąc tak kolokwialnie, się to rozhulało i, i dobrze się to oglądało, także, także mówię, wygrała Hiszpania i szkoda, że, że my skończyliśmy turniej jak skończyliśmy. Natomiast mówię, również trzeba być gdzieś tam dobry prognostyk jest, bo, bo nasza reprezentacja, mimo że, mimo że zdobyła w tej grupie tylko jeden punkt, to, to zaprezentowała się, uważam, że całkiem, całkiem przyzwoicie.
Bo wiadomo, jaka ta grupa była. Mieliśmy dwóch pół, półfinalistów w grupie, także i bardzo mocną Austrię. Więc mówię, no trzeba też znać swoje miejsce w szeregu i wiadomo, że chciałoby się więcej, ale trzeba patrzeć realnie i uważam, że, że mimo wszystko trzeba patrzeć optymistycznie w przyszłość.
Panie trenerze, a więc zachowując oczywiście wszystkie proporcje, G K S Jastrzębie w nadchodzącym sezonie będzie grał bardziej jak Hiszpania, czy bardziej jak Anglia?
Na pewno pracowaliśmy nad tym, żeby, bo wiadomo, zaczęliśmy przygotowania, ja pracę z zespołem i ze sztabem zaczęliśmy zimą. Celem było utrzymanie, więc często też w tych meczach cel uświęcał środki. No teraz chcemy być zespołem, który na pewno będzie odważniejszy z piłką. Nie powiem, że będziemy grać jak Hiszpania, bo, bo nie, ale będziemy zespołem na pewno intensywnym, na pewno zespołem, który będzie chciał w każdym meczu dążyć do, do zwycięstwa, bo to jest najważniejsze i takie nastawienie musi być, a, a też mówię, często sposób gry i nastawienie zespołu na, to będzie zależało też od, od przeciwnika, jaki jest, prawda, bo to mówię, w tej lidze tak to wygląda, że, że trzeba mocno też bazować na tym i, i przygotowywać się mocno pod, pod najbliższego rywala, bo uważam, że wtedy to przygotowanie do meczu jest lepsze. No i tyle. Także mówię, zespół G K S-u Jastrzębie, mam nadzieję, że w meczach, w meczach jesiennych będzie zespołem przede wszystkim skutecznym i takim, który regularnie punktuje.
No i walecznym, bo o to też chodzi kibicom na tym turnieju również, panie trenerze, mieliśmy kilka przykładów drużyn, które takimi cechami wolicjonalnymi doszły naprawdę bardzo wysoko, jak choćby Gruzja, która, którą absolutnie wszyscy skazywali na pożarcie, ale ta ich nieprawdopodobna waleczność doprowadziła ich do wyjścia z grupy.
No zgadza się, mówię, no ale to są cechy charakterologiczne już, gdzie myślę, że tutaj każdy wie, o co też gra. Mówię, szatnia została odmłodzona też zawodnikami, którzy wyróżniali się w niższych ligach, czy to w trzeciej, czwartej, tak jak Szymon Matysek, czy to, który doszedł Oliwier Jakoś, Michał Walczak, to są chłopcy młodzi, którzy na pewno będą głodni tego i myślę, że tutaj waleczności, takich cech charakteru im nie zabraknie, a, a mówię, sportowo, piłkarsko z tygodnia na tydzień będą wyglądali coraz lepiej, bo wiadomo, też musimy dać chwilkę, żeby się do tej ligi zaadoptowali, bo liga druga jest ligą bardzo fizyczną, bazującą mocno na stałych fragmentach, także mówię, tutaj musimy tych chłopaków wspierać, dobrze ich przygotować, ale mówię, tutaj zapewniam, że, że kwestii takich ambicjonalnych im na pewno nie, nie zabraknie, tak jak całemu zespołowi.
Na to liczymy. Bardzo, panie trenerze, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.